Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla wag na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Do tego czytania przygotowałam Heavenly Soul Tarot, czyli tarot niebiańskiej duszy oraz tar-, talię wyroczni, pszczoła i pomarańczowe drzewo. <laughs> Zobaczmy, co Wszechświat chce Wam przekazać w tym miesiącu, w ostatnim miesiącu tego roku. Najpierw ogólna energia dla wag. Waga w grudniu. Rycerz Pentakli. Jak będą wyglądały u Was relacje? Słońce i e, świat. Uuu. Jak będą wyglądały u Was finanse? Hmm. Koło fortuny i e, as mieczy. Wow. Jak, e, jaka jest dla Was rada w tym miesiącu? Dziesięć pentakli. O, wow. I teraz, co Was zaskoczy w tej sytuacji? Co Was zaskoczy? Co Was zaskoczy w tej sytuacji, moje drogie wagi? Wieża. Uff. Jak wygląda końcówka miesiąca? Magik. Och, co wy tu będziecie czarować? Na spodzie talii księżyc. Coś, czego nikomu nie wyjawialiście. <laughs> Tak, więc mamy tego rycerza pentakli, czyli osobę, która ma jakiś plan i do tego planu, plan finansowy, do, do którego powoli zmierza. Powoli zmierza, powoli go realizuje. E, może jej to zająć bardzo długo, ale ona konsekwentnie kroczy ku temu celowi. Krok po kroku. Nie spieszy się. Coś się powoli tutaj odbywa i coś powoli staje się jakby takim, no, waszą, waszą rzeczywistością. Macie na to zasoby i powoli to realizujecie. Jesteście bardzo konsekwentni. Nie poddajecie się w tym, w tych swoich realizacjach.
No, ale w relacjach mamy tutaj słońce i świat. No dwie, dwa wielkie arkana i no dość takie, no najbardziej chyba pozytywne. Mamy to słońce, które mówi nam o szczęściu, o pełni szczęścia, o witalności, o, o takich po prostu, o takiej energii, która nas jakby yy, uwzniośla. Chce nam się żyć, chc-, jesteśmy szczęśliwi w tej energii, yy, chcemy cieszyć się tym szczęściem z innymi. Yy, czujemy, że yy, spełniło się jakieś nasze marzenie w tej energii, czyli waga może się czuć tak, że yy, można jej będzie tylko pozazdrościć tego szczęścia. Bo nie dość, że będzie miała pieniądze, to jeszcze jakiś plan i jeszcze do tego w relacjach może się coś takiego stać, że yy, jakiś na przykład yy, okres w, w życiu, yy, wspólnym życiu z waszą osobą, on się może jakimś takim sukcesem nawet zakończyć. Jeżeli tutaj na przykład spodziewaliście się dziecka, jest taka wiadomość dla osób, które po prostu są w takiej sytuacji, to może się okazać, że w tym miesiącu narodzi się wasze dziecko. Jeżeli macie starsze dzieci, to to dziecko może odnieść sukces w jakiejś dziedzinie. Może się ten, może to na przykład być ślub, może to być ogłoszenie zaręczyn, lub też możecie, może być przedstawiona, możecie być przedstawieni na przykład całej rodzinie swojego partnera. Może być, możecie być bardzo pozytywnie odebrani. Może ktoś na was patrzeć z takim podziwem. Możecie też nawet razem gdzieś wyruszyć w jakąś podróż, która okaże się naprawdę pięknym, pięknym pomysłem i, i ona może zakończyć się sukcesem, ta podróż. Jeżeli realizowaliście jakiś, pla-, jakiś projekt artystyczny, to on również może się na przykład zakończyć sukcesem.
Możecie się chcieć tym podzielić, możecie chcieć na przykład realizować swoje jakieś plany związane z tym projektem, ponieważ one na przykład przywieźliście te pomysły na przykład z podróży jakiejś nawet. Jeśli chodzi o Wasze finanse, to one się tutaj wręcz, no, <laughs> no coś fajnego się tutaj zadzieje dla wag, bo mamy te koło fortuny w finansach. Może, możecie nawet wygrać coś na loterii, możecie, możecie dostać jakiś taki prezent od losu, którego się nie spodziewaliście, bo Was tutaj zaskoczy ta wieża, coś tutaj takiego się stanie, co Was zszokuje. Dojdzie do Was jakaś prawda na temat finansów. Możecie nawet dostać podwyżkę w pracy. Może, może totalnie się coś zmienić na lepsze, ponieważ mamy ten as, tego asa mieczy po tym kole fortuny. A as mieczy to jest triumf prawdy. To jest coś, na co wy zasługujecie. Zasługujecie na to, żeby was no, ktoś wynagrodził, ktoś was dostrzegł, ktoś dostrzegł wasze zaangażowanie. To może być też tak, że jakaś, no, pojawi się jakaś nowa propozycja pracy na lepszym stanowisku. Nic już nie będzie takie samo w finansach jak do tej pory. To Was totalnie zaskoczy. Tutaj się pojawi jakaś ogromna zmiana. Razem z tym kołem fortuny to naprawdę może być coś, czego Wy się kompletnie nie, nie spodziewacie. Coś, czego Wy po prostu nawet w naj, najgłębszych snach <laughs> do Was nie, nie, nie przyszło. I e, to może wytrącić Wasze e, dotychczasowe myślenie na swój temat. Może się totalnie zmienić. E, możecie być bardzo zszokowani w tym miesiącu, jeśli chodzi o Wasze inwestycje. Wam jest zalecany dziesięć pentakli, czyli znowu te pentakle. Czyli e, e, dziwna jest ta karta, ponieważ ona mi bardziej przypomina e, kartę dziewięciu pentakli, dosłownie to tak wygląda, gdzie kobieta, e, samotna kobieta stoi w ogrodzie, na jej dłoni przysiada ptak i ona się po prostu delektuje tym pięknem, które ją otacza. I to jest dosłownie taka informa-, taka, taka e, sytuacja. I w dziesięciu pentaklach zazwyczaj jest pokazana rodzina.
E, wielopokoleniowa rodzina. Tu mamy samotną kobietę, i do której przylatuje właśnie jakiś ptak. Może przyjdą do Was jakieś wiadomości ze strony rodziny. Jakaś e, Wasza rodzina ma Wam coś do przekazania. E, jakaś, e, przepraszam, Wasza rodzina chce Wam coś e, zakomunikować na temat jakichś finansów. Tak też może być. Albo jakichś zmian, jeśli chodzi o rodzinę. To Was może zszokować. Wam jest zalecane to, żeby posłuchać na przykład porady kogoś mądrego ze swojej rodziny. Wam jest zalecane, żeby zadbać o swoje finanse, żeby to, co otrzymacie na przykład w prezencie, bo tak też to widzę, żeby to w coś zainwestować i pomyśleć o długoterminowym planie. Ja mam wrażenie, że Wy będziecie właśnie tak myśleć w tym miesiącu, że będziecie bardzo rozważni, że będziecie czemuś się bacznie przyglądać, że będziecie to analizować. Tu nie będzie zbyt, podjętych zbyt pochopnych decyzji, ale z drugiej strony hmm, może Was coś zszokować. Te szokujące informacje mogą do Was dotrzeć, ale Wy będziecie mieli taką postawę dość e, zachowawczą, spokojną, rozsądną. Jeżeli tutaj się pojawi jakaś nowa oferta pracy, to Wy do, do niej podejdziecie bardzo tak e, rozsądnie. E, koniec miesiąca wygląda dość ciekawie, bo mamy tego magika, czyli osobę, która wyczarowuje nową rzeczywistość. Może być tak, że będziecie się czuli na tyle jakby stabilnie finansowo, że będziecie chcieli na przykład coś zmienić w swojej, w swoim otoczeniu. Na przykład będziecie się chcieli przeprowadzić, na przykład będziecie chcieli zmienić swój wizerunek, będziecie chcieli zainwestować w siebie. Poczujecie, że macie taką moc kreowania i manifestowania, że sami siebie zadziwicie. Sami siebie zadziwicie pod koniec miesiąca. Może też być to taka osoba, która będzie wokół Was i która będzie Was inspirować do tego, jak zmienić swoje podejście do życia na przykład.
Na spodzie talii mamy księżyc, czyli było coś ukrywane przed Wami, albo Wy coś ukrywaliście. Jakaś sytuacja nie do końca była jasna. Może nawet poruszy, poruszali się, poruszaliście się w takich ciemnych zakamarkach i, i do końca nie wiedzieliście, na czym stoicie w jakiejś sytuacji. Ta e, jasność może do Was dotrzeć w tym miesiącu w postaci tego asa mieczy. Ktoś Wam może w końcu coś zakomunikować e, i e, może to Was zszokować w jakiś sposób, ale ja mam wrażenie, że to będą pozytywne wiadomości, bo tutaj mamy w relacjach słońce i świat. Także jeżeli do tej pory zastanawialiście się, jak rozwiązać jakąś sytuację, nie znaliście odpowiedzi na, na jakieś pytania, to ta odpowiedź do Was przyjdzie w tym miesiącu i jakby to pozwoli Wam ruszyć może z tym planem tutaj, który macie pod koniec miesiąca do przodu. Ta jakby energia jest totalnie inna od tej tutaj. Możemy rozmyślać o tym, coś, czy żeby coś zmienić, a pod koniec miesiąca będziecie naprawdę coś kreować ciekawego. Będziecie działać, można powiedzieć. Jak, co w takim razie chcę Wam dodatkowo przekazać pszczoła i jej pomarańczowe drzewo? Co chcę dla Was przekazać jeszcze dodatkowo w grudniu? Pszczoła i pomarańczowe drzewo. Karta wypadła. I mamy kwiat wolności. No właśnie, może będziecie chcieli poczuć taką wolność. <laughs> W tym słońcu, magiku. A, no właśnie. E, bogactwo jest w drodze. E, owoce Twojej pracy przyniosą Ci podwójnie wolność i dostatek. Czyli rzeczywiście, może tak, tutaj mieliście jakieś plany, e, inwestycje, coś zainwestowaliście i teraz będziecie z tego zbierać e, plon. Dostaniecie może nawet podwyżkę, ale to Wam też pozwoli na przykład w, na jakiś wyjazd, na jakąś podróż. E, Możecie samych siebie zaskoczyć, jak dużo tych pieniędzy może się okazać, że macie w tym miesiącu. Także życzę Wam tego wszystkiego, aby się spełniło, zmanifestowało. I to wszystko, co mam dla Was w tym ostatnim miesiącu tego roku. Jeżeli obchodzicie Święta Bożego Narodzenia, to życzę Wam spokojnych, wesołych świąt i do zobaczenia w czytaniach na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Pozdrawiam serdecznie, pa pa.